Rolnik szuka żony sezon osiem odcinek cztery. Co się wydarzy i o której oglądać? W ósmej edycji programu wśród uczestników znaleźli się Stanisław, dwudziestosześcioletni rolnik z Wielkopolski, Krzysztof, pięćdziesięciopięcioletni prowadzący gospodarstwo agroturystyczne mieszkaniec Mazur, Kamil, dwudziestotrzyletni entuzjasta zabytkowych motocykli, Elżbieta, energiczna pięćdziesiątsześciolatka prowadząca ekologiczną plantację pieczarek oraz Kamila, dwudziestoośmioletnia mieszkanka województwa mazowieckiego. Rolnik szuka żony dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co się wydarzy w czwartym odcinku? Elżbieta, Krzysztof, Kamil, Kamila i Stanisław w nadchodzącym odcinku otworzą drzwi swoich domów dla wybranej przez siebie trójki kandydatów. Zaczynają się więc nerwowe przygotowania do ich przyjęcia. Świeża pościel, sprzątanie, zgarnianie każdej odrobinki kurzu. Wszystko po to, by goście czuli się dobrze i swojsko w gospodarstwach naszych rolników. Prawdziwe wyzwanie stoi przed Krzysztofem, który zdecydował się zaprosić Swietłanę, widząc ją jedynie przez kamerkę. Ta para miała zdecydowanie najmniej sposobności, by sprawdzić, czy coś zaiskrzyło, jednak wydaje się, że Krzysztof jest pewien swojego wyboru i sympatyczna blondynka skradła jego serce. Rolnik szuka żony dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o której godzinie? Czwarty odcinek ósmej edycji programu Rolnik szuka żony zostanie wyemitowany w niedzielę dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście w T V P jeden. Reality show można także oglądać w internecie, na stronie w o d kropka t v p kropka p l. Telewizyjna powtórka show została zaplanowana na sobotę, szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, na godzinę czternastą pięćdziesiąt pięć w T V P jeden.